Warmianina Bożego,
Krzysiu, pobłogosław.
No.
Major złożył na pana donos na trójkę, że nie ma pan ocena Lublina.
Warmina, War...
trzy złote.
Kogo tu? A, do nas do, złożył. Ja pobłogosławiłem, kurwa.
A, kurde, sorry, zapomniałem. Myślałem, że chodzi o te dziesięć funtów z Anglii. To się...
Kurwa, wpierdoliłeś mnie w błąd.
Sorry, Krzysiek, przepraszam. Sorry. Sorry.
Zaraz będzie sorry tobie.
Sorry, mówię, no!
Kurwa!
Sorry!
Wiesz co?
Marek Stila cała Anglia murem za panem.
Nie, zachowałem się nieakuratnie, wiem. Przepraszam.
Ani troszczurowi
No,
Mogę
lejcy się porywamy od
ile?
pocałować rękę
A to co?
rozpuchu, on jest zerem
prezydenta?
Ile?
pana.
Ile chcesz?
Dobrze, że poszedł w pizdu.
Jak on ustawił tę kamerę, że kurwa mnie dobrze wyświetla?
Pozdrawiam serdecznie całą ekipę dziesięć funtów.
No, ile?
Co?
Sto! A sto jeden to sto jeden, ty.
sto jeden to jest chuj.
Legiony Warmianina Krzysiula jesteśmy z tobą
Nie, pizda.
Pizda się gwizda.
pobłogosław Syle. Fiodor pozdro sześć złotych.
A jak się wygizda?
To już nie ma pizda.
Krzysiu, dziesięć funtów teraz dostałeś.
A dziękuję bardzo. Ty mów, bo ja muszę tu gadać. No, oczy tu. Alo. No.
Alo, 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 a! Ej, czoło! Ty masz też czoło, ja mam czoło.
No.
No, a klat, klatę
No.
Haxboy Krzysiu mógłbyś pozdrowić Haxboya to ten
to ja też mam.
A nie masz.
jak to się mówi trzy
Nie?
Nie.
złote.
Czeka.
O, kalafior.
A co tam szczeka?
Nic nie ścieka.
Polej mu, Krzysiu, bo on nie, nie, nie potrafi to normalnie gadać. Polej mu kieliszka i, i się dogadujcie.